Zodiakalny byku, oto Twoje czytanie na październik 2023, a w nim zobaczymy, kto prowadzi Cię w tym miesiącu, jaka jest energia i co się dla Ciebie wydarzy. Dobrze, zaczynajmy. Dobrze, zodiakalny byku, sprawdźmy, kto Cię prowadzi w tym miesiącu. Izyda. Przeszłość. Obecna sytuacja ma swe źródło w przeszłości. A zatem w tym miesiącu, bardzo intensywnym, bo mamy aż dwa zaćmienia, zaraz o tym powiem, będziesz uzdrawiać coś z przeszłości. I to może być przeszłość w tym życiu, a może to być też jakaś karmiczna przeszłość z poprzedniego wcielenia. Bierz to, co z Tobą rezonuje. Jeśli tu chodzi o to życie, to pomyśl o kwietniu. Dlaczego? Bo w kwietniu było pierwsze w tym roku zaćmienie słońca i to zaćmienie aktywowało w Twoim życiu coś, co powoduje, że uzdrawiasz jakieś krzywdy z przeszłości, jakieś stare wzorce, jakieś długi są spłacane, też słyszę dla niektórych z Was. Bierz to, co z Tobą rezonuje. Ale tutaj jest szansa na to uzdrowienie i ten proces zaczął się w kwietniu, a teraz, jako że zaćmienie słońca, do tego mamy jeszcze zaćmienie księżyca później, ale zaćmienie słońca jest w byku, w Twoim znaku, a zatem to jeszcze wzmocni tę energię dla Ciebie i pomoże Ci uleczyć przeszłość. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat energii zaćmienia słońca i księżyca też, to zasubskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia, ponieważ filmy na ten temat będą już wkrótce. Dobrze, zobaczmy więcej szczegółów na temat października dla Ciebie, byku. Zodiakalny byku, widzę tutaj, że będzie dużo się działo. I tak jak mówiłam już na początku, te zaćmienia aktywowały już w kwietniu w Twoim życiu, a teraz nadchodzi kulminacja jakichś sytuacji z przeszłości, które uzdrowisz. I teraz widzę, że tutaj dla Ciebie chodzi o życie prywatne, o Twoje relacje, o Twój związek, o Twoje przyjaźnie. Bierz to, co z Tobą rezonuje. I tutaj nadchodzi czas próby.
Bo ktoś, albo jedna osoba, albo dwie osoby, tutaj widzę, dostosuj to do siebie, sprawi, że będziesz przeżywać tymczasowe problemy. Ale pamiętaj, że te problemy są tymczasowe, więc miną. I tutaj albo jest jedna osoba o dwóch takich cechach charakterystycznych, o których powiem, albo to są dwie osoby. Dostosuj to do swojej sytuacji, bo to jest czytanie kolektywne. I teraz jedna z tych osób, albo ta jedna osoba, to jest ktoś arogancki, ktoś, kto ma rozbujałe ego, jak właśnie kogut, taki nastroszony, i ktoś, kto chce Ci zaszkodzić, ktoś, kto będzie bardzo agresywny. Także uwaga na taką energię zaczepną jak kogut. Druga cecha albo ta druga osoba to jest ktoś, na kim nie można polegać i ktoś, kto jest nieszczery, tak? Wieje, zwiewa go jak pióro, tam wieje, gdzie mu pasuje, tak? Tam, gdzie go zwieje, to ta osoba tam jest. Także to jest albo jedna osoba taka z tymi cechami, albo dwie i ktoś próbuje Ci zaszkodzić w Twoim życiu miłosnym i w Twoich relacjach, bo są zazdrośni, albo mają swoje jakieś inne niecne powody, kto to wie, to jest nieistotne. Bo właśnie ważne jest, żeby odciąć się od tej energii i w ogóle na nią nie reagować. I pamiętaj, nie jesteś sam, nie jesteś sama, widzę tutaj, że jest pomoc. Bo tak jak są wokół Ciebie osoby nieszczere i złe, tak masz dużo wsparcia. I tutaj widzę, że co najmniej 3 osoby Cię wspierają mocno, a może to być i więcej osób. Jest karta szczekającego psa. Jakiś przyjaciel, przyjaciółka poradzi Ci coś mądrego, jak poradzić sobie z tymi ludźmi. Jest wsparcie. Mamy dwie karty ręki i palca. Potrzebujesz pomocy, wskazówek i je otrzymujesz. I właśnie tutaj otrzymujesz ostrzeżenie na temat tego, że ci ludzie bądź ta osoba chcą sprawić Ci problem. No i tutaj wyraźnie widać, że chodzi o Twój związek albo jakąś sytuację romantyczną. Dla niektórych z Was to będzie przyjaźń, dostosuj to do siebie, ale widzę tu wyraźnie, że ktoś chce zaszkodzić Twojej miłości i Tobie. Mimo tego nie uda im się to. Żadne zło Cię nie dotknie, nie obawiaj się. Tu mamy kartę małżeństwa, więc może ktoś chce wejść między Ciebie a Twojego małżonka, małżonkę. Jednak to się nie uda, bo pomiędzy Wami jest wielka pasja, wielka miłość, wielkie uczucie i takie tanie zagrywki agresywne Wam nie zaszkodzą i do tego jest tutaj ochrona. Albo może jesteś singlem, poznajesz kogoś i jakieś dwie zazdrosne osoby nie chcą, żeby do tej relacji doszło.
Dla każdego z Was to jest inna historia, ale jak sobie z tym poradzić? Bierzcie wsparcie od przyjaciół, bo dużo go jest i do tego olejcie po prostu tych ludzi. Wiem, że to brzmi absurdalnie, bo tutaj jakieś zagrożenie, ale nie widzę, żeby to było jakieś takie zagrożenie, które naprawdę Wam zagraża. Właśnie to jest lekcja, żeby odpuścić, żeby nie dać się wtłamsić w tą energię zazdrości, jakichś kłótni, przepychanek. Im na tym zależy, bo jak będziecie się z nimi przepychać, to będą z Was ciągnąć energię, bo to są też wampiry energetyczne. Ale tak naprawdę, zwłaszcza ta osoba tutaj, która jest reprezentowana przez koguta, no jaką krzywdę może zrobić Ci jeden kogut? No co najwyżej trochę podziobie Ci nogę i to jest właśnie tylko taka krzywda, którą mogą Ci te osoby wyrządzić, bądź ta jedna osoba. Tylko to coś może spowolnić, ale tak naprawdę nie mogą zrobić nic, nie mogą Cię zatrzymać. Także olej ich, niech oni wysyłają swoje groźby, tam niech mówią, co im tam nie zrobią, nieważne. Oni są nieistotni. I o tym mówi ta karta. Wyjedź na wakacje fizyczne lub mentalne. Jeśli masz szansę, wyjedź ze swoim partnerem, przyjacielem, odetnijcie się od tego, spędźcie trochę czasu razem. I no tutaj, a jeżeli to jest jakaś nowa relacja, to pójście na randkę, cokolwiek to jest, zajmijcie się sobą i nie przejmuj się, że ktoś tutaj działa na niekorzyść, bo te działania nie przyniosą żadnych skutków. To jest tylko właśnie taka lekcja dla Ciebie, żeby skupić się na tym, co jest dobre, na swoim małżeństwie, na swojej relacji, na tej pasji, którą czujecie do siebie, żeby skupić się na tym, że masz wsparcie od przyjaciół i tak naprawdę nikt nie może Ci zaszkodzić, jeśli na to nie pozwolisz. Także tutaj to jest taka lekcja i w ten sposób uzdrawiasz jakieś niedokończone sprawy z przeszłości. Zodiakalny byku, jeśli to z Tobą rezonuje, to polub ten film, skomentuj go, wyślij do kogoś, bardzo to doceniam. A jeśli chcesz mieć szansę wygrać darmowe prywatne czytanie ze mną, to zasubskrybuj mój kanał i przeczytaj opis tego filmu. Jeśli chcesz wiedzieć, co czeka Cię w miłości niebawem, to zapraszam singli na film, który pojawia się po lewej stronie, a osoby w związku zapraszam na film po prawej. To są czytania miłosne, które powiedzą Ci, co czeka Cię w miłości przez najbliższe 3 miesiące. To jest czytanie ponadczasowe. Dziękuję i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.